Hejka, tu LEGOmanka i jak widzicie, święta zbliżają się ogromnymi krokami, ponieważ zostały nam tak naprawdę cztery pięć okienek do otworzenia. Także okienko z numerem dwadzieścia dzisiaj zobaczymy, jaką skrywa tajemnicę. Zakładam, że jakaś mikrobudowla, bo nie pamiętam, czy brakuje nam jakichś figurek, ale, ale. A tutaj wychodzi nam przepiękny Hulkbuster, nad którym już się kiedyś zachwycałam. Jest to figurka, jak widzicie, w postaci y, takiej, oj, takiej postaci mikrozabaweczki nakręcanej. No i co powiedzieć, no wygląda spoko. No tyle mogę wam powiedzieć i zdradzić. No mi się ogólnie podoba. No ale co mnie zdziwiło, no to ilość elementów zapasowych, którą dostaliśmy do tego jednego tutaj sprzęciku, ponieważ cała garstka i no nie powiem, są to wyjątkowe elemenciki, które zarąbiście będą yy, prezentowały się na pewno w jakichś innych mocach. No ale co do samej figurki, no to podoba mi się. No ale czy wy macie taką sam, takie samo zdanie na temat Hulkbustera? Piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i bajo! Zium!